Cześć, dzisiaj w ramach współpracy z marką Lumene otworzę ich kalendarz adwentowy. Zapraszam do oglądania. Tak wygląda ten kalendarz adwentowy Nordic Beauty Secret na opakowaniu Zorza. A zobaczymy, co w środku. Kwiaty na opakowaniu mają taki połyskujący efekt. Nie zaglądałam. Będzie to moje wow, pierwsze wrażenie. Zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. No jak wiecie, teraz ogrodnictwo, <laughs> moje zainteresowanie i podziwiam wszystkiego rodzaju kwiaty, rośliny, a tutaj tak pięknie szronem obrośnięte. Jestem po prostu zachwycona. Oczywiście zaczynamy od pierwszego pudełeczka. Kalendarz adwentowy kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wrzucę Wam linki, gdzie jest dostępny. I pierwszy produkt, słuchajcie, od razu jest pełnowymiarowy. Natural Glow Skin Tone Perfector. Jest to róż do policzków, ale to jest wersja limitowana. Numer sześć Plum Blush. I zobaczymy, jak on będzie wyglądał po nałożeniu na skórę. Rozprowadzę to. No słuchajcie, nie trzeba dużo produktu nakładać, bo jak widzicie, fajny jest to pigment. Oprócz tego ten produkt ma właściwości pielęgnujące, nawilżające i tutaj znajduje się arktyczna woda źródlana, wygładzający organiczny sok z nordyckiej brzozy oraz arktyczną malinę moroszkę. Widziałam, że taki produkt pełnowymiarowy w pojemności dwadzieścia mililitrów kosztuje około siedemdziesiąt złotych. I przechodzimy do dwójki, a jeżeli chodzi o średnią cenę za jedno okienko jest to dwadzieścia złotych. No powiem Wam, że dla mnie e, wygląd, szata graficzna tego kalendarza jest to po prostu istne arcydzieło. Tutaj chyba coś do pielęgnacji. W pojemności pięćdziesiąt mililitrów z serii Nordic Hydra znajduje się tutaj produkt do mycia twarzy, demakijażu z mleczkiem owsianym. Znajduje się również tutaj ksylitol oraz sok z nordyckiej brzozy, który również będzie odżywiał naszą skórę i rekomendowany jest to produkt do skóry wrażliwej, więc świetnie. Okienko trzecie, więc czas na otworzenie następnego kwiatka. Czy macie swojego ulubieńca z Lumene? Dajcie koniecznie znać. A tutaj znajduje się kosmetyk z serii Nordic Bloom, czyli jest to przeciwzmarszczkowy krem na dzień. Pojemność tego produktu to piętnaście mililitrów. Jest to kosmetyk, który polecany jest do każdego rodzaju skóry, ale w szczególności do skóry dojrzałej. Tutaj mamy dziką arktyczną malinę morożkę oraz kompleks Pro Retinol, ekstrakt z, z nordyckiej borówki brusznicy, więc jest to krem przeznaczony do codziennej pielęgnacji, ale również będzie to silnie nawilżający kosmetyk. I czwóreczka. Ja tutaj czekam, aż pojawi się <laughs> moja ulubiona seria. Chyba się domyślacie. Ciekawe, czy wygadałam się? Nie.
Tutaj, słuchajcie, mamy też bardzo fajną sprawę, ponieważ jest to mgiełka utrwalająca makijaż setting spray. Również będzie dawała taki lekki efekt rozświetlający. Tutaj z arktyczną wodą będzie to też nawilżający produkt, pięćdziesiąt mililitrów. Piąteczka. I ten kalendarz jest bardzo fajny dla fanów marki, bo znajdziemy tutaj ich kultowe produkty, natomiast dla osób, które chcą ją poznać jak najbardziej, bo mamy tutaj dużo różnych serii do przetestowania i zobaczcie, mamy tutaj produkt pielęgnujący, ale tym razem jest to kosmetyk do brwi oraz do rzęs. Zobaczcie, to jest właśnie takie serum. Tak wygląda aplikator. To jest kosmetyk pełnowymiarowy, kosztuje sto dziewięć złotych. Mamy tutaj w składnikach peptydy, witaminę B pięć, nordycką czarną jagodę, nordycką bażynę, które właśnie poprawiają kondycję brwi i rzęs. Jest to polecane jako kuracja na noc. Pojemność tego produktu pięć mililitrów. Moje ulubione szóste okienko mikołajkowe. Sprawdźmy zawartość. Uwaga. Mamy tutaj tubeczkę z serii Nordic Sensitive i jest to coś mocno nawilżającego, bezzapachowego, dziesięć mililitrów. Produkt nawilżający do twarzy o bardzo, bardzo leciutkiej konsystencji i zobaczyłam, że to jest, słuchajcie, opracowany kosmetyk we współpracy z Fińską Federacją Alergii Skóry i Astmy, więc idealne dla wrażliwej skóry rzeczywiście. No i ta formuła zawiera składniki pochodzenia naturalnego, ceramidy z nordyckiego owsa, kojący olejek nordyckiej czarnej borówki. Również on będzie natychmiast działał łagodząco, nawilżająco, no i wzmacnia też barierę hydrolipidową. Przechodzimy teraz do siódemki. Tutaj, słuchajcie, troszkę musiałam się nagimnastykować, bo niektóre okienka są wyżej, niektóre po prostu przykrywają te kwiatki. A w siódemce znajduje się, o, i to bardzo lubię, czyli Nordic Sea Glow Moisturizer. Jest to produkt nawilżający, rozświetlający z witaminą C. Oprócz wiadomej witaminy C mamy tutaj formułę opartą na arktycznej morożce, wodzie źródlanej, kwasie hialuronowym. Zawiera kompleks witaminy B trzy, B pięć, kwasów tłuszczowych, omega, więc będzie to produkt fajnie nawilżający do skóry oraz rozjaśniający. Przechodzimy teraz do ósemki. Tutaj powiem Wam, że nieco cięższe opakowanie, więc spodziewam się jakiegoś słoiczka. Zaraz się dowiemy.
O, i proszę bardzo, kolejna seria i jest to krem na noc Nordic Ageless. Jest to krem, który tutaj zawiera potężną dawkę składników aktywnych. Między innymi jest to liposomalne peptydy miedziowe. Ja uwielbiam peptydy miedziowe w pielęgnacji, stosuję na co dzień. Również znajduje się tutaj malina moroszka, która właśnie nam pomaga uzyskać jędrną skórę, borówka brusznica, więc naprawdę powiem Wam, że taki konkretny, fajny krem na noc, piętnaście mililitrów. Ja właśnie sobie lubię tak to dozować, że jakieś takie produkty rozświetlające, delikatnie nawilżające na dzień, żeby sobie tej skóry nie obciążać, bo żeby to była fajna baza pod makijaż. Otwieram dziewiątkę, a na noc to po prostu robię taką konkretną, uderzeniową dawkę pielęgnującą. I dziewiątka, słuchajcie, znajduje się tutaj tusz do rzęs, ale wydaje mi się, że to jest jakaś nowość. Dokładnie tak, Nordic Berry. Słuchajcie, mamy tutaj pielęgnujący olej z nasion nordyckiej żurawiny. Szczoteczka jest silikonowa. Będzie fajnie tutaj nadawała objętości i wydłużała te rzęsy, więc fajnie, że to jest właśnie kosmetyk do makijażu, ale również pielęgnacyjne działanie. Piąteczka i na pewno takiego tuszu nie było w kalendarzu adwentowym w ubiegłym roku. W ogóle te opakowania są tak piękne, że ten kalendarz zdecydowanie musi zostać ponownie uzupełniony. Macie jakiś pomysł, co byście włożyli do tych okienek? I tutaj seria, którą bardzo, bardzo lubię, jest to taki krem na noc mocno nawilżający z kwasem hialuronowym z serii Nordic, Nordic Hydra, piętnaście mililitrów. Oprócz nawilżającego kwasu hialuronowego mamy tutaj organiczny sok z nordyckiej brzozy i czystą arktyczną wodę źródlaną. Będzie to produkt głęboko wnikający w skórę i nawilżający. I jedenastka. Przechodzimy tutaj już wielkimi krokami do połowy kalendarza adwentowego, a w środku znajduje się produkt do mycia twarzy Balancing Clay to Foam Cleanser i jest to pięćdziesiąt mililitrów z serii Nordic Clear. Jest to normalizująca pianka do mycia twarzy i słuchajcie, tutaj będzie bardzo fajna dla skór z tendencją do niedoskonałości, głębi-, głęboko oczyszcza. I to jest, słuchajcie, taka formuła kremowej glinki, przekształca się w lekką pianę i tutaj mamy ekstrakty. Nordycka wiązówka błotna, wyciszająca mieszanka ekstraktu arktycznego, różańca górskiego i olej z organicznej konopi. Rzeczywiście będzie to fajny kosmetyk do skóry, e, mieszanej, tłustej, żeby ją uregulować. I dwunastka. Zobaczcie, na połowę kalendarza adwentowego duże okienko, to mi się podoba. Jaka zawartość w środku mamy? Hmm.
Serum do twarzy z wegańskim kolagenem. No to mnie zaciekawiło. Kosmetyk pełnowymiarowy, jego cena to sto czterdzieści złotych, a jeżeli chodzi o składniki, jest to innowacyjna formuła oparta o wegański kolagen, nordycką borówkę, brusznicę, kwas hialuronowy, więc pomaga zwalczyć oznaki starzenia dla delikatnej skóry pod oczami, więc nawilża i nadaje jędrności skórze. Słuchajcie, teraz czas na trzynastkę. Czy będzie pechowa, czy szczęśliwa? Zaraz się dowiemy. Już widzę po kolorze, że mi się spodoba, ponieważ mamy tutaj serię z witaminą C Nordic C, a jest to rozświetlający scrub piętnaście mililitrów. Jest to rozświetlający peeling do twarzy i ja mam patent na takie produkty, że na przykład lubię sobie je stosować miejscowo. Na przykład jak pojawiają się jakieś zaskórniki typu na nosie, to sobie właśnie potraktuję je takim produktem. Oczywiście można używać też do całej twarzy, ale to jest taki mój tip, żeby sobie jakiś tam obszar skóry lepiej oczyścić. Czternastka. Tu już Wam powiem, że bardzo ciężkie opakowanie, więc już nie mogę się doczekać, co znajduje się w środku. A mamy tutaj buteleczkę, w której jest seria Nordic Hydra. Będzie to świetny element pielęgnacji, tonik z nawilżającym kwasem hialuronowym pięćdziesiąt mililitrów, więc będzie super działał jako zapobieganie dla ściągnięcia naszej skóry. Będzie dawał właśnie taki fajny efekt nawilżenia. piętnaście. Tutaj sto procent jakiś słoiczek i w środku już widzę, że jest to konkretnie, konkretnie wypełniona składnikami drogocennymi seria. I zobaczcie, aż taki konkretny słoiczek, że nie chciał mi się wyjąć. I zobaczcie, mamy tutaj Nordic Bloom, produkt do twarzy o bogatej konsystencji. Dokładnie jest to krem na dzień, więc jest to fajny kosmetyk dla skóry również dojrzałej, tutaj z oznakami starzenia. Jeżeli chodzi o składniki, jest to kompleks Nordic Berry Pre-Retinol oraz rewitalizująca kompozycja oleju nasion borówki nordyckiej, brusznicy i ekstrakt nordyckiej wierzbówki. Taki kosmetyk będzie świetny do skóry dojrzałej, suchej, ale myślę, że też super zastosować go sobie właśnie w takim okresie jesienno-zimowym, gdzie ta skóra mocno się przesusza. Szesnastka. W środku mamy tubeczkę i znajduje się tutaj pełnowymiarowy kosmetyk Natural Glow i jest to primer pojemności dwadzieścia mililitrów. Dokładnie jest to baza pod makijaż. Produkt kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych standardowo. No i będzie fajnie przygotowała skórę do makijażu, również ją rozświetlała.
A jeżeli chodzi o formułę, jest ona oparta na arktycznej wodzie źródlanej, więc będzie nawilżała skórę. Organiczny sok z nordyckiej brzozy wygładza i rozświetlająca moc witaminy C z arktycznej maliny moroszki. I przechodzimy teraz do siedemnastki, która tutaj, słuchajcie, się nam schowała. Taką miałam wizję, żeby te pudełeczka od razu na miejsce odkładać, żeby nacieszyć <laughs> oko wyglądem tego kalendarza. Dla mnie on wygląda po prostu jak obraz. I w siedemnastce znajduje się Nordic Sea. Ten krem, który mieliśmy już we wcześniejszej tubeczce, był na dzień, a teraz mamy taką konsystencję na noc, więc jest to komplet nawilżająco, rozświetlający wprost. Uwielbiam właśnie te produkty z witaminką C. Czas na pudełeczko z numerem osiemnastym. I mamy tutaj do kompletu produkt nawilżający o delikatnej konsystencji. Mieliśmy wcześniej piankę, która nam przygotuje twarz do nawilżenia i tutaj kremik dziesięć mililitrów. To świetny produkt do nawilżenia skóry tłustej, skłonnej do niedoskonałości. I tutaj mamy silną mieszankę składników aktywnych. Jest to ekstrakt z nordyckiej wiązówki błotnej, kojący ekstrakt z arktycznego różańca górskiego, nordyckie czerwone algi o właściwościach nawilżających i zmniejszających wydzielanie sebum glukonian cynku. Także będzie to również taki krem, który nam pozostawi matową skórę, więc fajnie, że nie będzie się nadmiernie świecić. I dziewiętnastka. Powoli zbliżamy się już do końca kalendarza, więc oczekujemy jakichś świetnych zaskoczeń. A tutaj znajduje się produkt żel do brwi utrwalający. Dla mnie jest to kosmetyk niezbędny w codziennym makijażu. Oczywiście transparentna formuła, a zobaczmy, jak wygląda szczoteczka. W ten sposób, taka po prostu klasyczna. Kosmetyk ma pięć mililitrów. No i również mamy tutaj formułę nasyconą sokiem i olejem z nordyckich czarnych jagód oraz ekstraktem z nordyckiej barzyny i witaminą B pięć, więc również będzie miał właściwości pielęgnacyjne. To bardzo lubię właśnie w makijażu, że są takie składniki. Nie tylko, wiecie, tutaj działanie natychmiastowego utrwalenia brwi. I numer dwadzieścia. Myślę, że to będzie słoiczek kolejny. I też tak się znalazło. Tutaj tym razem seria Nordic Hydra i jest to siedemdziesięciodwugodzinna mm, żelowa maska. Ja bardzo lubię tego typu maski, właśnie takiej żelowej konsystencji nakładać na noc zamiast kremu i naprawdę jest to taki natychmiastowy ratunek dla mojej przesuszonej skóry i również fajnie sobie też to zastosować miejscowo, więc bardzo polecam. dwadzieścia jeden, więc zostały nam trzy okienka do końca, a zawartość tego produktu będziemy mieli tutaj do kompletu <laughs> z Nordic Bloom, bo już kojarzę po kolorze. Zobaczcie, mamy tutaj Na noc, na dzień i jeszcze na dzień mocno nawilżający o bogatej konsystencji krem, więc rewelacja. Taki komplecik można sobie tutaj właśnie wymieniać w zależności, czy nasza skóra na dzień potrzebuje większego bądź mocniejszego nawilżenia, albo po prostu, tak jak mówiłam, gdzieś tam miejscowo sobie zastosować. dwadzieścia dwa. No i tutaj zdecydowanie spodziewam się produktu dużego. Myślę nawet, że wow! I patrzcie, mamy tutaj bronzer płynny. Świetnie, zaskoczenie. W pojemności piętnaście mililitrów. No to co, wytestujemy go. Powiem Wam, że tak się ostatnio nosiłam z zamiarem, e, zastosowania bronzeru płynnego na mojej skórze. Jednak jakoś byłam zawsze fanką tych takich klasycznych, ale może to jest akurat mm, znak, żeby zacząć go używać. I rozprowadzę na skórze. Wiadomo, że tu po prostu trzeba uważać z ilością, żeby nie przesadzić, ale jak najbardziej możemy sobie tutaj budować ten efekt em, konturowania na przykład na mokro i zrobić rozświetlacz i będzie to bardzo fajny, naturalny. Widzę też taki trochę glow. Pojemność tego kosmetyku to piętnaście mililitrów i przechodzimy do przedostatniego okienka numer dwadzieścia trzy. Co będzie w środku? Hmm, tubeczka. I znajduje się tutaj bogaty krem pod oczy, więc świetny teraz na ten okres zimowy. piętnaście mililitrów. Kosmetyk ten kosztuje sto dziewięć złotych z serii Nordic Sensitive i ta formuła jest wzbogacona ceramidami i jest to krem do każdego rodzaju skóry, więc mamy tutaj również, e, owies, kojący olejek z nordyckiej czarnej borówki. Więc myślę, że świetnie, że trafił się taki pełnowymiarowy kosmetyk i przechodzimy sobie do ostatniego pudełeczka z numerem dwadzieścia cztery i ostatnie okienko zawsze jest najfajniejsze. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. I znajduje się tutaj pełnowymiarowe w pojemności trzydzieści mililitrów buteleczka z serii Nordic C Glow Boost Essence. Kosmetyk pełnowymiarowy sto pięćdziesiąt złotych, esencja z kwasem hialuronowym oraz witaminą C. Mamy tutaj bogatą w przeciwutleniacze dziką arktyczną malinę moroszkę, witaminę C i wzmocniono trzema rodzajami kwasu hialuronowego, więc jeszcze dodatkowo został dodany kwas poliglutaminowy, który nadaje skórze maksymalny blask, równomierny koloryt, wygładzenie i ujędrnienie.
Świetnie. Bardzo, bardzo fajnie. Uwielbiam serię Nordic Sea. Oto zawartość tego kalendarza adwentowego. No mamy, słuchajcie, tutaj bestsellery tej marki, ale jak również nowości, no i takie klasyki, więc można przetestować. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Ja myślę, że rewelacyjna sprawa, gdy mamy tutaj kosmetyki do makijażu, ale również dodatkowo one mają działanie pielęgnacyjne. To bardzo lubię, takie połączenie. Czekam na Wasze o, komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!